Czy kiedykolwiek wyobrażasz sobie, co by się stało, gdyby kto nagle znalazł prawdziwy Ark Noego? Tak, ten sam gigantyczny statek wspomniany w Księdze Rodzaju, zbudowany w celu ochrony Noego, jego rodziny i zwierząt ziemi podczas przerażającej powodzi uniwersalnej. Tak, mój przyjacielu, wygląda na to, to w końcu się wydarzyło. Niedawne odkrycie w górach Turcji, dokładniej w legendarnym Monte Ararat, daje co do mówienia na całym świecie zarówno religijnych, jak i sceptycznych naukowców. Nawiasem mówiąc, subskrybuj kanał i aktywować dzwonek, ponieważ znajdziesz tutaj najbardziej fascynujące tajemnice i najbardziej intrygujące relacje Biblii, zawsze wyranie, angażujące i odkrywcze. I gwarantuję, dzisiejsze wideo sprawi, że zobaczysz Ark Noego w sposób, którego nigdy wcześniej nie widział. Przygotowane? Zanurzmy się w te tajemnice. Najbardziej ciekaw rzecz jest to, że przez stulecia archeolodzy, poszukiwacze przygód i uczeni biblijni poświęcili swoje życie poszukiwaniu tego maksymalnego symbolu boskiego zbawienia. Ale nikt nie mija nadziei, w dzisiejszych czasach co takiego wyjdzie na jaw. A co znaleziono w rodku? Ceł przygotuj się, ponieważ obrazy i raporty jest tak zaskakujące, sprawdzaj wszystko, co majla o Biblii i w tych opowieściach. To odkrycie ojwia start dyskusji, czy to ostateczny znak, wiara w Boga pokonuje jakkolwiek ludzki logik. A mo po prostu kolejna kontrowersja napędzana teoriami i zbiegami okoliczności. Jedna rzecz, którą możesz być pewien trej, który ci ujawni, nie jest tym, co widział w gazetach lub w rewelacyjnych nagłówkach. Tutaj zagłębiamy się w historii, duchowo i prawdziwe znaczenie tego tysiącletniego odcinka. Jeśli lubisz starożytne tajemnice, nadprzyrodzone raporty i odkrycia, które podwajają współczesny nauk, pozostań ze mną do końca. Ponieważ dzisiaj, oprócz znaczenia tej nowej kontrowersji, zrozumiecie, dlaczego Arka Noego pozostaje jednym z największych symboli Boga wiary i ozdu na temat ludzkości i tego, co to mu powiedzie o wiecie, w którym żyjemy teraz. Przygotowane? Weź głęboki oddech, ponieważ to, co zobaczysz i zastanowisz się tutaj, może zmieni sposób, w jaki widzisz stare boskie obietnice i by mógł swój duchów podróż. Wyobraź sobie scenę: grupa badaczy wspina się w odizolowany region Mount Ararat w Turcji i spotyka skamienia formacji drewna, której wieki temu stare doniesienia, o których mówi się Arka Noego. To domniemane odkrycie szybko rozprzestrzenia się w sieciach społecznościowych, gazetach i społecznościach religijnych. Wpływ był tak wielki, że nawet sceptycy przestali usłyszeć. W końcu niecodziennie jest to tak symbolicznego i pełnego symboliki. To wydarzenie ożywiło debat na temat powodzi uniwersalnej i historii nagranych w Biblii.
Z jednej strony archeolodzy i naukowcy analizują próbki gleby i drewna, aby spróbować datować materiał i udowodnić jego pochodzenie. Z drugiej strony przywódcy religijni widzą w tym odkryciu potwierdzenie stuleci wiary w Boga i obietnic opisanych w Księdze Rodzaju. Konsekwencja była taka, że nadawcy z różnych krajów wysłali zespoły na stron. Nie minął długo czasu, zanim pojawi się teorie spiskowe, możdach próbujących zagłuszyć spraw. Prawdziwy talerz penny dla tych, którzy kochają biblijne tajemnice. Co ciekawe, pomimo tego, że jest starym tematem, ta wiadomo ojja popularna fascynacja historiami takimi jak Noa i jego rodzina, zwierzęta w arce i wielki kataklizm, który obejmowałby ziemi. Raporty podekscytowanych ludzi twierdzą, że odczuwaj duchowe pocieszenie, aby zobaczyć wydane obrazy. I, spójrzmy prawdzie w oczy, trudno nie dreszczy w obliczu czego, co, jeśli zostanie potwierdzone, byłoby jednym z największych odkryć historii ludzkości. W końcu, kto nigdy nie zastanawia się, gdzie będzie legendarna łódź. Warto pamiętać, że nie po raz pierwszy pojawia się domniemane legi Arki Noego. Przez wieki w tym samym regionie zorganizowano kilka wypraw, niektóre znikają przez opady śniegu i lawiny. Ale to, co odróżnia to niedawne odkrycie, jest wykorzystana technologia obrazy radarowe, drony i analiza w co zwiększyło wiarygodność odkrycia. To oczywiście pozostawia zarówno uczonych, jak i wiernych oczekiwań na wysokościach. Nawet przy tak wielu wstępnych dowodach wciąż jest długa droga do momentu wyciągnięcia ostatecznego wniosku. Naukowcy proszą strono, podczas gdy religijne witują jako wyrany znak boskiego zbawienia i niezmiennej siły Słowa Bożego. Niezależnie od rezultatu, temat podział współczesnej historii i obiecuje zachować debat między nauk a wiar. A ta przy okazji w następnym punkcie powiem wam, jak sama Biblia opisuje, w najmniejszym szczególe, budów Arki Noego. Kiedy otwieramy Księgę Rodzaju, w rozdziale 6, nie można nie być pod wrażeniem poziomu szczegółowości, który Bóg przekazuje Noego, aby zbudował syni statek. To nie było nic improwizowanego ani popiechu, nie. Sam Stwórca dostarczy dokładne pomiary Arki Noego: 300 łokci długości, 50 szerokości i 30 wysokości. Aby uzyska poumysł, dałoby to około 135 metrów długości. Prawdziwy transatlantycki starożytno. Biblia wyjaśnia równie, materiał wybrany do konstrukcji powinien być drewnem gofer, rodzaj wyjątkowo odpornego cyprysu iwicy lub drewna. Ponadto naczynie musi być zabronione wewnątrz i na zewnątrz z bitumi, substancji podobnej do pysz, aby zapewnić nieprzepuszczalno. I spójrz, w tym czasie nie bają silikonu, uszczelniacza ani nowoczesnej technologii morskiej. Wszystko to odbił Ezi na podstawie posłuszeństwa i wiary w Boga. Kolejnym interesującym szczegółem jest to, że Noa i jego rodzina byli odpowiedzialni za wykonanie tej misji, nie wiedz dokładnie, kiedy rozpocznie się uniwersalna powódź. Wyobraź sobie podnie gigantyczny łódź w szczerym polu, wymiewanie, bez chmury deszczu na niebie. To pokazuje tylko poziom zaufania i dostawy, jaki Noa mija na boskiej płaszczyźnie.
Przykład posłuszeństwa, który wci inspiruje miliony na całym świecie. I to nie tylko ceza strukturalna, którą określa Bóg. Organizacja statku była równie dokładnie zorientowana powinna mi podogi, przedziały i obszary zdefiniowane w celu pomieszczenia zwierząt w arce i wszystkich niezbędnych artykułów spożywczych. To było jak ogromne pływające zoo, w którym każdy gatunek miałby zarezerwowane przestrzeń. Niewątpliwie niebieski projekt architektoniczny pomyślał o najmniejszym szczególe, a było przy ezji największej burzy w historii. Ciekawe jest, nawet przy tak wielu instrukcjach technicznych wielkie nauczanie tej czci Biblii to znaczenie posłuszeństwa i wiary w Boga. Noa nie kwestionowa, nie negocjowa ani nie WTPI. Po prostu postępował zgodnie z otrzymanymi zamówieniami. I wiemy, jak trudne jest to, gdy kej wiatr wydaje się mówi inaczej. W następnym temacie pouka wam, jaki by prawdziwy cel Arki Noego daleko poza drewnem, bitumem i imponującymi rodkami. Arka Noego była nie tylko monumentem konstrukcji. W istocie reprezentowa bezpośrednią odpowiedź na OSD boj na temat zepsucia ludzkości. Wiatr był zanurzony w przemocy, samobójstwie i za. A kiedy wszystko wydawało się utracone, Bóg oferował ciek ucieczki boskie zbawienie. Nie dla wszystkich, ale dla tych, którzy postanowili słucha i by posłuszni. Bóg poinstruował Noego i jego rodzin, którzy wchódź do arki wraz ze zwierzętami, ponieważ istniała szansa na nowy początek. To było tak, jakby arka była wielkim kapsuł nadziei, schronieniem poród chaosu. Powszechna powódź przychodzi z PNSI, ale Bóg mówi do tych, którzy mi ufaj, chroni. Czy to nie brzmi jak zaproszenie do naszego dzisiejszego życia? Oprócz zachowania życia istnieje jeszcze trzy plan. Celem było nie tylko ochrona niektórych żywych istot przed katastrof, ale też zachowanie linii wiary, posłuszeństwa i komunii ze Stwórcą. Biblia pokazuje, że wszystko to było czego znacznie większego spełnienia boskiej obietnicy odkupienia. Plan, który później wie z historii Jezusa. Fakt, że Bóg wybrał tylko Noego i jego rodzin, pokazuje, że ceni tych, którzy choć przeciwko wiatru. Nawet gdy wszyscy się zgubili, Noa zachował wiarę w Boga. Arka była jak piecz aprobaty, nagród za wierno poród ogólnej niewiary. I poczmy sobie to jako potna lekcja dla tych, którzy CHC pozosta stanowcza, nawet gdy wszystko ezi zawala. A najpiękniej rzecz jest uwiadomienie sobie, nawet w obliczu SDU, Bóg nadal oferował rodki boskiego zbawienia. Nie zniszczy wszystkiego bez ostrzeżenia. Nie. Wysa posaca, udzieli instrukcji i oferowa czas. Arka Noego była czym więcej eni była symbolem miłosierdzia wrót kary. Teraz, w następnym punkcie, zrozumiesz, w jaki sposób ta arka została zorganizowana wewnętrznie. I to ci również zaskoczy.
Kiedy rozmawiamy o Arce Noego, wielu wyobraża sobie tylko gigantyczny łód i to wszystko. Ale w środku istniała nienaganna organizacja i to nie był przypadek. Biblia w Księdze Rodzaju opisuje, arka ma jej trzy pitra i różne przedziały. Wszystkie bardzo dobrze podzielone, aby pomieścić Noego i jego rodziny, oprócz tysięcy zwierząt. Projekt z bask mdroci najmniejszym szczególe. Logistyka w arce była czymś z innego świata. Większe zwierzęta znajdowały się na dolnych pitrach, a mniejsze i latanie zostały przydzielone powyżej. Unikało to konfliktu i ułatwiło utrzymanie każdego gatunku podczas powodzi uniwersalnej. Wyobraź sobie, musisz organizować ponad 16 tysięcy stworzeń i nadal zachowa spokój w środowisku. Tylko z bezpośrednimi wskazówkami dlatego, aby to zadziałało. Każdy przedział był jak mała komórka lub otoczona, przystosowana do wielkości i potrzeb zwierząt. Były oddzielne obszary dla żywności, odpoczynku, a nawet usuwania odpadów. I najbardziej niesamowite, wszystko w zamkniętym środowisku, bez nowoczesnej technologii lub wyrafinowanych zasobów. Wiara Boga i boska mądrość sprawi, że projekt ten projekt funkcjonalny i zrównoważony przez miesiące. Arka Noego utrzymała równie wystarczająco dużo miejsca, aby przechowywać żywność i picie wody zarówno dla ludzi, jak i zwierząt. Biblia donosi, Noa pati za każdym szczegółem, gdy Bóg nakaza, nawet sposób na uszczelnienie arki bytem, aby zapewni, nie będzie si inwazja woda. To pokazuje opiekę Boga nie tylko zbawieniem, ale też przetrwanie godne wszystkich w środku. Nie można mówić o tej logistyce bez podziwiania harmonii, która tam istniała. Ograniczona przestrzeń, absurdalna liczba zwierząt i czas trwania podróży wymaga idealnej strategii. Arka Noego stała się miniatur świata, zachowań z celem. A jeśli uważasz, organizacja tego statku była cudem, poczekaj, aby wiedzieć, jak się tam dostać, to wojny zobaczymy w następnym punkcie. Czy to niewątpliwie jedno z najbardziej intrygujących pytań w historii Arki Noego, jak tysiące zwierząt z różnych gatunków i regionów zgromadzi się, aby wojna pokonać powodzi uniwersalne. Według Księgi Rodzaju sam Bóg wysłał zwierzęta do Noego. Byli instynktownie poprowadzeni do arki, w ruchu uporządkowanym i nadprzyrodzonym, bez konieczności polowania lub poszukiwania każdego z nich. Biblia stwierdza, że zwierzęta przychodzi co dwa, mężczyźni i kobiety, aby zapewnić reprodukcję po powodzie. I szczegóły bez zamieszania, bez ataków, bez drapieżników ścigających ofiar. Wyobraź sobie lion, owce, snake i ore, które dzielą tę sam przestrzeń bez walki. Stało się to tylko dlatego, aby to bezpośredni akt mocy Boga, który przyniósł harmonię nawet wśród najbardziej agresywnych natur w tym czasie. Zjawisko to nie tylko wzmacnia nadprzyrodzony wymiar historii, ale też ma duchowe znaczenie. Tak jak Bóg zebra zwierzęta do zbawienia, wzywa nas też do swojego bezpieczeństwa, nawet w chaosie. Arka Noego staje się następnie symbolem powitania, w którym każdy, kto jest posłuszny boskim wezwaniu, znajduje schronienie, ochron i nowy początek. Kolejnym interesującym szczegółem jest to, Według uczonych to przemieszczenie zwierząt mogło być ułatwione przez zmianę naturalnego zachowania gatunku. Przyciągnęli ich Noego i ich arka, jakby byli posłuszni specjalnym instynktowi umieszczonym przez Boga. To pokazuje, kiedy Stwórca zamawia, nawet natura wygina się i współpracuje z większym celem. Co więcej, lista gatunków zachowanych w Arce Noego obejmuje od największych zwierząt do najmniejszych i kruchej. Każdy mia swój znaczenie w Bożym planie na odbudów życia po powodzi uniwersalnej. Ten odcinek przypomina nam, że przed sądem Bożym ci, którzy jest centrum Jego woli, zawsze będą skierowani we właściwe miejsce we właściwym czasie. Kiedy deszcz spada, scena była chodnią. Księga Rodzaju opisuje, bają 40 dni i 40 nocy wody z niebios i głębin ziemi obejmuj wszystko, co istniało. I najbardziej imponujące to sam Bóg zamknął drzwi Arki Noego. Symbolizuje to, tylko On ma kontrolę nad życiem i śmierci, wejście i wyjście, początek i koniec. Podczas gdy wiatr na zewnątrz został pochłonięty przez wody, w arku panowało pokój. Noa i jego rodzina, wraz ze zwierzętami w arce, byli chronione bask arkej. Interesujące jest o tym myle nawet w środku najbardziej gwałtownej burzy, z jak ziemia US spotkała, Bóg gwarantował całkowite bezpieczeństwo osobom pod jego przymierzem. Prawdziwy portret boskiego zbawienia. Wody wspina jest i tak bardzo, pokryte by nawet najwyższe szczyty. A potem pojawia się kolejna ciekawa region w pobliżu obecnego Monte Ararat, w którym arka spoczywała później, zostaje zanurzone. Dla starożytnych by to wyrany OSD Boga wobec skorumpowanej ludzkości. Powódź była nie tylko zjawiskiem naturalnym, była aktem ozdu, a jednocześnie miłosierdzia. W arce Noego wszystko było mądrze przygotowane. Zwierzęta w arce by karmione, utrzymanie wykonywano codziennie, a Noa i jego rodzina zachowali rutyny modlitwy i wiary. Historia pokazuje, że prawdziwy pokój nie stanowi braku problemów, ale pewności, że jesteśmy chronieni pod opieką Stwórcy. Tego uczy Biblia. A kiedy wody rządzie obnie, narodzi się nowy cykl nadziei. Ta arka, która unosi się na chaosie, stała się symbolem renesansu i obietnicy spełnionej. Bóg nigdy nie opuszcza twojego. I tak uniwersalna powódź staje się jednym z najbardziej wpływowych fragmentów Biblii, przypominając nam, że podczas każdej burzy jest miejsce schronienia dla tych, którzy wierzą w Boga. Kiedy wody powodzi uniwersalnej rządzie opada, Arka Noego znalazła odpoczynek w miejscu, które wci jest otoczona tajemnic legendarnym Monte Ararat w obecnym Turkie. Zgodnie z Księg Genesis, to arka utkna do momentu spadku wody. Od tego czasu miejsce stało się celem opowieści, legend i namiętnych poszukiwaczy przygód i uczonych. Sama Biblia bezpośrednio wspomina o tym górzystym regionie. Najbardziej fascynujące rzecz jest to, że kilka starożytnych tradycji, zarówno chrześcijańskich, jak i żydowskich, również wskazuje na gór Ararat jako ostatni etap sagi Noego i jego rodziny. W opinii tych tradycji góra ma ład SD uboego, ale też boskiego zbawienia przyznanego tym, którzy ufali jego obietnicy. Z geologicznego punktu widzenia Mount Ararat jest imponującą formacji wulkanicznej z pikami przekraczającymi 5000 metrów wysokości. Ta funkcja sprawia, że wyprawy jest niezwykle trudne z powodu nieprzewidywalnego klimatu i cichego śniegu. Mimo to nie uniemożliwia to wielu materialnym wyszukiwarkom Arki Noego przed ryzykiem ich życia, mając nadzieję, że znajdzie ślady biblijnej przeszłości. Najbardziej ciekaw rzecz jest to, że pomimo stuleci prób nigdy nie było ostatecznego dowodu istnienia Arki w tym miejscu. Znaleziono już starożytne fragmenty drewna, a niektóre doniesienia odkrywców przysięgają, że widzieli tajemnicze struktury rozwizywane lodem. Jednak debata trwa. W końcu to, co jest silniejsze, wiara w Boga czy potrzeba dowodów naukowych. W każdym razie Mount Ararat pozostaje potnym symbolem. Dla tych, którzy wierzą, reprezentuje punkt, w którym boskie zbawienie zmaterializowało się po powodzi uniwersalnej. Dla uczonych jest to fascynująca łamigłówka, która rzuca wyzwanie czasowi i rozumowi. I tak, miejsce to jest stanowcze w historii Biblii, jako etap ponownego uruchomienia ludzkości, chroniony przez Boga wierno. Nie wszystko jest konsensusem, jeśli chodzi o prawdziwe miejsce, w którym Arka Noego spoczywała po powodzi uniwersalnej. Choć Mount Ararat jest najbardziej znanym, innymi górami, takimi jak te w regionie Zagros i Hakkari, jest równie cytowane w debatach. Każde miejsce ma swoich zwolenników, którzy mają argumenty oparte na tradycjach, odkryciach archeologicznych, a nawet starych raportach. Jednym z największych wyzwań udowodnienia Mount Ararat jako miejsca Arki jest aspekty geologiczne. Erozja, ruchy tektoniczne i czas mogą zniszczyć dowolną struktur drewna. Dla nauki zachowanie drewnianego statku przez tysiące lat wydaje się niemożliwe, co powoduje sceptycyzm nawet wśród uczonych szanujących biblijne relacje. Ponadto trudności klimatyczne i polityczne regionu sprawiają, że wyprawy jest bardzo skomplikowane i często niejednoznaczne. Nawet w przypadku nowoczesnego sprzętu znalezienie wyczuwalnych dowodów Arka okazuje się być prawie niemożliwą misji. To zasila alternatywne teorie i interpretacje symboliczne, usuwając deni do literalizmu i zbliżając go do dziedziny wiary. To fascynujące, w jaki sposób ten kontrast między wiar a wątpliwości powoduje gorące debaty. Niektórzy twierdzą, że arka mogą być tylko dużym statkiem, a nawet metafor procesu zbawienia duchowego. Inni twierdzą, że boska interwencja mogą zagwarantować fizyczne zachowanie łodzi, nawet przy wszystkich naturalnych przeszkodach. Ostatecznie tajemnica Arki Noego w królewskim scenariuszu biograficznym zachęca zarówno do pytania, jak i refleksji. W końcu poszukiwanie dowodów mógłby równie Wayne, jak wiara, która nas podtrzymuje. A to napięcie między wiec nauków a zaufaniem do Księgi Genesis prowadzi nas prosto do większej dyskusji jak z równowej nauk i wiar.
Kiedy mówimy o Arce Noego, napięcie między wiara a nauk staje się namacalne. Nauka szuka dowodów, materialnych dowodów potwierdzających nar, która dla wielu należy do królestwa nadprzyrodzonego. Wiara w Boga nie spoczywa na widocznych znakach, ale w absolutnym zaufaniu do Jego obietnic, nawet gdy ludzka logika wydaje się zaważa niemożliwe. Wielu uczonych uznaje granice nauki, aby wyjaśnić pewne zjawiska, które podaje biblijne, takie jak powód uniwersalna i zachowanie arki tak długo. To jak próba zmierzenia nieskończoności z ludzkim władz. Dlatego dla tych, którzy wierz, istnienie i ochrona arki jest bezpośrednimi aktami Stwórcy, oznakami Jego mocy i wierności. Warto zauważyć, historyczna wiara nigdy nie poprosi o to, by naukowo udowodnić, jest piwociami i wci kwitnie. Poszukiwanie dowodów może nawet wzmocnić przekonanie, ale nigdy nie powinno to być dla niego warunkiem. W końcu prawdziwe znaczenie arki jest jego symbolika boskiego zbawienia i zaproszenie do posłuszeństwa Bogu. Ponadto postęp naukowy pokazuje, że wiedza ludzka jest zawsze tymczasowa i niekompletna. To, co dzisiaj jest tajemnic, jutro można wyjaśnić, a może kiedykolwiek gdzie. Ta pokora przed nieznanym powinna zainspirować większe otwarcie wiary, która widzi poza wyczuwalnymi, widzi bosko w każdym szczególe stworzenia. Wreszcie współistnienie wiary a nauk, zamiast konfliktu, mógłby okaz do wzrostu duchowego i intelektualnego. Uznanie granic każdego z nich pomaga nam docenić moc wiary Boga jako esi wykraczać poza to, co oczy mag zobaczy. Przygotowuj serce, aby zrozumie, jaki rozum nie osiągnie. Arka Noego wykracza daleko poza historyczny statek, symbolizuje boskie zbawienie i niezachwianą wierność Bogu tym, którzy mu ufaj. W Biblii Arka jest schronieniem, przestrzeni ochrony w chaosie świata pod parałem do życia duchowego każdego z nas, który szuka bezpieczeństwa w burzach istnienia. Ta posta Arki mógłby równie postrzegana jako prekursor dzieła Jezusa Chrystusa, prawdziwej nowej Arki Zbawienia. Tak jak Noa został powołany do posłuszeństwa i zaufania boskiego planu ucieczki od ozdu, jesteśmy zaproszeni do zdeponowania naszej wiary Chrystusa, który oferuje nam odkupienie i wieczny ochron. To pouczenie sprawia, że raport jest jeszcze głębszy i bardziej aktualny. Dlatego refleksja nad Ark jest również zaproszeniem do zbadania naszej wiary i posłuszeństwa. Czy chcemy zaufać Bogu, nawet gdy wiatr wydaje się rozpada? Przykład Noego przypomina nam, że prawdziwa wiara wykracza poza widoczne dowody, jest to decyzja serca, odpowiedź na bask, tak zwana zbawienie. Ponadto raport Universal Flood i Ark ujawnia przesłanie nadziei i odnowy. Po wyroku nastąpi początek. Dla tych, którzy wierz, oznacza to, że nawet w najtrudniejszych fazach istnieje większy boski cel, który prowadzi do wzrostu, transformacji i zjednoczenia z duchowym pokojem. Zasadniczo Arka Noego jest ponadczasowym symbolem, który ci przeszło, teraźniejsze i przyszło, nauczanie o znaczeniu wiary w Boga, aby przekraczać kryzysy i znaleźć prawdziwe zbawienie.
To nauczanie zachęca do życia aktywnego zaufania, w którym nadzieja nigdy się nie usuwa, nawet w obliczu największych burz. Od czasów starożytnych ludzkość była zafascynowana historią Arki Noego, a poszukiwanie jego śladów towarzyszy tej ciekawości. Już w pierwszym wieku historyk Flavio Josephus wspomniał o doniesieniach, które wskazywały na możliwe odkrycia, pokazujące, że znalezienia konkretnych dowodów ma głębokie korzenie w historii. Przez wieki zorganizowano kilka wypraw, motywowanych zarówno przez wiarę, jak i nauk, próbując zlokalizować resztki Arki. Jednak wyzwania polityczne, klimatyczne i geograficzne sfrustrowały te wysiłki, twórz scenariusz, w którym tajemnica pozostaje przy życiu, a oczekiwania pozostają oświetlone. Interesujące jest zdanie, to poszukiwanie nie jest tylko prób znalezienia starego artefaktu, ale wiczenia w wierze i wytrwałości. Każdy raport, każdy możliwy ład karmi nadzieję i wzmacnia znaczenie symbolu Arki w kulturze religijnej i duchowej na całym świecie. Ponadto trudność w uzyskaniu wyczuwalnych dowodów zachęca nas do zastanowienia się nad prawdziwą wartością tej historii dzisiaj. Bo znaczenie jest mniejsze w obiekcie fizycznym, a bardziej w przesłaniu, które przekazuje na temat posłuszeństwa, ozdób Bożego i obietnicy boskiego zbawienia. Tak i poszukiwanie Arki Noego pozostaje otwarte, zachęcając każdą osób do decydowania o to, w co wierzy i jaka jest jego wiara w obliczu tej tysiącletniej tajemnicy. Jest to podróż, która jednoczy przeszłość i teraźniejszość, rozum i serce, nauka i duchowe zaproszenie do dalszego odkrywania. A potem, po poznaniu tych wszystkich szczegółów na temat historii, tajemnic i znaczenia Arki Noego, mówi mi, co budzi ta historia. Czy nie czas na uratowanie własnej arki, tej, która chroni ci przed burzami życia i prowadzi do miejsca pokoju, ochrony i boskiego zbawienia? Ponieważ jest co, czego uczy nas historia Noego, polega na tym, wiara w Boga jest w stanie doprowadzić nas, kiedy wszystko w pobliżu wydaje się upada. Arka Noego to nie tylko stara łódź ukryta na Mount Ararat. Jest to przypomnienie, że Bóg istnieje. Tak, ale też jego miłosierdzie. I dla tych, którzy decydują się na uczciwo, takich jak Noa i ich rodzina, zawsze istnieje szansa na nowy początek, uzdrowienie i rekonstrukcja. Teraz CHC o tobie wiedzie, gdyby mógł, czy wsiadłby do tej arki? Jakie dziedziny twojego życia potrzebowałyby boskiej ochrony przed powodziami emocjonalnymi, finansowymi i duchowymi? Pomyśl o tym, ponieważ bo Bóg chce ci opowiedzieć w tej historii, ci zbawia, ci zachowuje i jego arka jest gotowa, po prostu zdecyduj się. Jeśli ta treść ma dla ciebie sens i pomaga ci w jakiś sposób, skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować tutaj kanał, aktywować powiadomienia i udostępnij ten film, który kochasz. Ponieważ, podobnie jak Noa, mało kto, kogo znasz, potrzebuje znaku, słowa lub okazji, aby zacząć od nowa. Widzimy się w następnym filmie i niech Bóg ci błogosławi silnie.